Multiego osobiście, nie?
Dobrze. Odbierzmy telefon do Takefuna, bo trochę czeka. Halo, halo.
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 Dzień dobry, dzień dobry.
Cześć,
Siema.
Witam tutaj.
cześć Rafał. Rafał, na samym wstępie przepraszam, że musiałeś tyle czekać. E, tutaj ro,
Siema,
To spoko.
ro, rozwinęła się dyskusja.
wy, wy, wywo wywołali cię odnośnie mojej wypowiedzi już.
E, a nawet nie wiem właśnie kto, e, czy to reżyserka dzwoniła do ciebie, Takefun, czy mimo, czy ty zadzwoniłeś do nas?
No to najpierw chciałem cię przywitać, ale już trudno, zepsułeś mi. E, znaczy nie, no ja wiesz, ja streama mam i jakby trochę ludzi, żeby skonfrontować słowa tutaj z Sariusem.
Okej.
Tak.
Na starcie powiem, Sarius, nie powiedziałeś nic, więc nie powiedziałeś w ryj, <laughs> nawiązując do mojego ostatniego cage'a, żartuję.
No, tak, tak, tak. Dlatego ja, za, wiesz, zauważ, że yy, no to ja jakby tutaj Boxdel mnie wypytywał o, ja wiesz, mówię, kontekstu i genezy nie znałem.
<laughs>
Miała być ksywa, mówię, wiesz, w stosunku do tego yy, odnośnie ego, bo mówiliśmy o tym temacie. I no i tak, tak mi się wydawało, że, że wtedy nasze opinie by, powiedzmy, się nie pokrywają, nie? Nie wiem, wiesz, teraz równie dobrze możesz powiedzieć, że w ogóle kurwa gadałeś o czymś innym i tak też może być, no bo tak jakby mówiłem, że to był taki wyrywkowy raczej fragment, nie?
Znaczy, wiesz, bo to, bo to też nie chcę, żebyś odebrał, że to jest jakiś atak z mojej strony, bo to bardziej chodzi...
No a wiesz, z tym w ryj w nic to ja też, wiesz, też jestem z, z Wrocławia, z Częstochowy, więc na bank to nadrobimy, oczywiście tu mówię bez żadnego też, kurwa, jakiegoś podtekstu, ale no spoko, nie? Ja też po prostu wymieniłem twoją ksywę, no bo mówię, nie jest to dla mnie jakiś też problem, ale też nie będę tutaj szafował nie wiadomo czym, bo szczegółów aż tak nie znam. Nie wiem właśnie, czy to wtedy w ogóle ty, ty brałeś udział w tej rozmowie od, odnośnie ego.
No rozumiem, no bardziej, bardziej chciałem jakby bardziej wiesz, jakby, jakby, bo powiedziałeś coś na zasadzie, że nie jesteś pewien, czy ja coś takiego mówiłem, czy coś ode mnie, jakby chciałem skonfrontować na zasadzie,
No tak, i ty powiesz, że może wtedy nie powinienem mówić twojej ksywy, no ale mówię, kurde, siedzę na tym cake, wiesz.
ale nie, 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 mi to nie przeszkadza, to, to nie jest tak, że mam żal do ciebie o to, że powiedziałeś jakąś swoją opinię, absolutnie, tylko bardziej chciałem skonfrontować na zasadzie, o co chodziło, bo tak szczerze nie wiem i jakby sam, sam chciałbym sobie uzmysłowić, o jakiej rozmowie generalnie mówimy, nie?
No. Kurde, no i y, od, gadaliśmy o, y, w sensie była rozmowa o ego, o jakimś takim jakby podejściu do rozmówcy na zasadzie, że wiesz, że po,
A to nie, bardziej, bardziej mi chodzi, w którym momencie słyszałeś rozmowę moją z kimś, gdzie coś takiego powiedziałem.
to było przy tym y, trailerze, przy, przy pierwszym trailerze, przy kręceniu, gdzie wiesz, w ogóle wszyscy tam się jeszcze, no ja nawet nie kojarzyłem niektórych twarzy.
A to nie, to nie przy trailerze, to chyba chodzi ci o te yy,
Y, scenki.
Zdjęcia, zdjęcia,
Sesję zdjęciową.
zdjęcia.
Y,
scenki.
No to, no to Xayoo, który, który tu siedzi, tam jest, ja z Ksajem rozmawiałem i z jednym z pracowników z Fejmu, więc w sumie to można ich zapytać.
pie, pierwszy. No tak, no tak.
Ja nie pamiętam rozmowy specjalnie.
No i ja, ja, ja wtedy, a propos ego, wydawało mi się, kurwa, że ten, no może
A to Xayoo gadał! A to
Może
to, a może
Xayoo gadał
to i ja byłem w
kurwa, to,
właśnie!
ogóle.
dobra, to był ten. Nie, no i wiesz, no ja wtedy odnośnie tego ego wydawało mi się, że tam była taka gadka i odpowiadając na pytanie, z kim byłoby mi jakby...
A ja już wiem, o czym mówisz. Dobra, ja skojarzyłem, ja skojarzyłem, o co chodzi.
No.
Bo my siedzieliśmy we trzech na kanapie i powiedzieliśmy, że generalnie warto jest mieć wysokie ego, żeby mieć pewność tego, co się mówi i żeby nie dawać się zdominować w rozmowie, coś takiego, no.
Aha.
A, no...
Tak, i to, i to mówiłem ja, Xayoo i jeszcze jedna osoba, której nazwiska nie wymienię, a tak tylko prostując to miscommunicate z twojej strony, bo ja już kojarzę tę rozmowę i źle nas odebrałeś.
A, no to widzisz, kurde, to, to, to... No to mam po prostu odmienne zdanie też od Ksaja i tego zioma, ale to wiesz, na zasadzie ja też nie, nie jestem, no tak jak mówię,
Skonfrontujmy to.
Ja nie potwierdzę, nie zaprzeczę, nie pamiętam.
Boxdel trochę to ze mnie wyciągnął, bo ja też do końca, widzisz, nie wiadomo o czym ta rozmowa i teraz jakieś gówno burze będą, nie?
Sarius, najbardziej przyjazna postać, stary,
Nie, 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 tu nie chodzi
Nie.
zaczyna
Spotykamy się
o to, bardziej...
najbardziej poddymiać. Tu takefun, tu Paluch.
zaraz ten, na następnym, dobra, na następnym tym cage'u czy w spotkaniu robimy panel filozoficzny o ego, kurde, li, id i, i tak dalej, pogadamy o Freudzie, co ty na to? <laughs>
Znaczy nie, ja bardziej po prostu chciałem skonfrontować, dowiedzieć się o co, o co chodziło, bo tak uciąłeś temat i chciałem jakby spróbować sobie pamięcią sięgnąć do tego momentu, w którym jakaś rozmowa była.
No tak, no, no to generalnie o to, bo to generalnie,
Teraz już wiem, do czego, do, do czego, do czego nawiązywałeś, ale no chyba troszeczkę źle nas odebrałeś, ale okej, to, to, to tyle.
no, dlatego to też mówię, dlatego z dozą, z dozą dystansu tutaj się wypowiadałem, no bo brałem to pod uwagę, że mogłem to źle odebrać, nie?
Pytanie takie, że cię nie znam, to na możliwość, żeby...
Ale no wiesz, zapytano mnie bezpośrednio, więc no <laughs> odpowiedziałem bezpośrednio, nie?
No spoko, no spoko.
Zaznaczając, że wiesz.
No nie, no jakby chciałem też to skonfrontować, żeby samemu mieć jakby jasność, o co chodzi, nie? I to, i to tyle. Więc jakby żadnej złej krwi, luzik.
No, spoko.
No, to nie poddymiłem.
Dobrze. Dzie-
No, lipa.
Nie, słabo.
<laughs> Dobra, teraz wszyscy, ale ten, teraz <laughs> rozkminimy, rozkminimy jakieś inne ten, inne tematy.
Jak się rozłączy, to jedziemy z nim.
<laughs>
Dzięki Takefun.
No dobra, ogarniemy, stary.
<laughs> Dzięki takefun za telefon. E, no i przy...
No, trzymaj, miłego oglądania wszystkim, trzymajcie się.
Siema.
trzymaj się, Rafcio.
Jo.
E, witam cię, Marcin, jeszcze raz.
Siemano, stary.
E,